Agro-Tech Junoszyn, rodzinna firma z doświadczeniem w branży rolniczej.
Dzień dobry Państwu, witam po długiej nieobecności ponownie na targach Opolagra w Kamieniu Śląskim wraz z naszymi partnerami Tuchel Maschinenbau, BvL Bernhard van Langerich, firmą Bock SIlosystemme oraz TeeJet Technologies. Na okres wystawy przygotowaliśmy dla Państwa specjalną ofertę targową. Zapraszamy.
My name is Christian Schulte. I'm the head of export from Tuchel Maschinenbau. You're going to see what we are doing here. We are producing sweepers for everybody and as well self-propelling machines which are for the beating. We work together with Roland and Agro-Tech since 2019, 2018, and the sales increased huge the last years. We are selling more and more sweepers in Poland now. We are selling more and more trucks in Poland now, and we have a good partnership. And Roland is our Agro-Tech Junoszyn is our official importer in Poland, and our company is a company which is doing around 3,000 to 4,000 units a year. We are based in Germany.
Hi, my name is Arunas. I'm export area sales manager and representing company Bernhard van Lengerich Maschinenfabrik from Germany. And today we have with one of our partners in Poland, we are representing our products on beautiful show Opolagra. Company Bernard van Lengerich, or BvL, is well known in Poland, and we are happy about that. We are producing wide range of trailed mixers, self-loading mixers, and self-propelled mixer feeders, silage block cutters, bedding machines, so everything what is needed for cows, for feeding, for bedding, for cleaning. Our standards to make machines customized according to our customer specifications and to meet their needs and to make their work efficient, a very good result.
Pani tak ładnie stoi w takim bardzo ładnym tle przy paszowozie firmy BvL. Wiemy, jak dobrze wspomniałem wcześniej, że szkoła współpracuje z firmą Agro-Tech. Na jakiej zasadzie wygląda współpraca i czy jest ona udana?
Myślę, że współpraca jest przede wszystkim bardzo ważna dla młodzieży i jest bardzo udana. My jesteśmy tutaj, widzimy najnowsze technologie produkcji, najnowsze, jakie można sobie po prostu w tej chwili wymarzyć, tak? Jest to szansa dla młodzieży, żeby poznać te nowe technologie, no i oczywiście wprowadzić je w swoich gospodarstwach. Mamy wielu uczniów, którzy właściwie przejmą gospodarstwa po swoich rodzicach i myślę, że tutaj ta współpraca jak najbardziej opłaca się nam jako szkole i opłaca się przede wszystkim naszym uczniom, a my chcemy stawiać właśnie na te nowoczesne technologie.
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Robert Świtoń, jestem pracownikiem firmy Agro-Tech Junoszyn. Opowiem Państwu razem z moją koleżanką o firmie Bock SIlosystemme, naszym partnerze, z którym współpracujemy od kilku dobrych lat.
Nazywam się Szymczak Olga, reprezentuję Agro-Tech Junoszyn. Kilka słów o Bock SIlosystemme. Jest to niemiecka firma, która specjalizuje się w innowacyjnym okrywaniu silosu, a jej flagowym produktem jest folia kiszonkarska Blue 9, którą wykorzystaliśmy podczas okrywania silosu w kombinacie rolnym Kietrz.
TeeJet Technologies, specjalista w dziedzinie techniki opryskowej. Wydawało się, że nic nie możemy już w tym temacie więcej zrobić. Technologia Dynajet wyznacza nowe kierunki. Technologia Dynajet z firmą TeeJet możemy sięgać przyszłości. Zapraszamy.
Cała załoga firmy Agro-Tech Junoszyn serdecznie Wam dziękuję za to, że odwiedzaliście nasze stanowisko. Zapraszamy już za rok.
Więc zapraszam wszystkich na tutaj stanowisko Agro-Tech Junoszyn, bo to jednak jest takie przeżycie nie do zapomnienia.
Agro-Tech Junoszyn. Techniczna obsługa rolnictwa. Sprzedaż maszyn, serwis, części.